Yo. Dirty as I ever been. Guess who's back, fucker? Roll that weed up. Engineer, please turn the goddamn beat up. Catch
Cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem Świerszczu i mam dla was dzisiaj gameplay od Rafała <clears throat> na mapie Terminal. Grał on tutaj klasą domyślną, także zapraszam was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym komentarzu chciałem wyjaśnić, dlaczego słyszycie teraz mój głos, a nie Rafała. Więc przechodząc krótko i szybko. Rafał aktualnie nie może nagrywać. Jest to spowodowane tym, że zepsuł mu się dysk twardy w jego komputerze i chwilowo no po prostu nie jest w stanie nagrywać filmików, no bo nie ma dostępu w ogóle do swoich danych, do swojego komputera, nie może go odpalić, no bo wiadomo, jeśli dysk się zepsuł, no to on nie może załadować nawet systemu operacyjnego. Jest problem, no jest problem. Gadałem na ten temat z Rafałem, choć jeszcze nie tak dokładnie. Powiedział, że no stara się teraz jakoś, wiecie, zdobyć kasę na to, żeby naprawić komputer i z powrotem zacząć na nagrywać dla was. Gadałem z nim właśnie na ten temat i powiedziałem mu, że ja za niego będę nagrywał przez jakiś czas, nie wiem, będę się starał dla niego, jest on moim przyjacielem, także na pewno będę chciał mu pomóc w jak największym stopniu, żeby no na jego kanale po prostu też coś się działo, bo wiadomo, że nie może być takiego zastoju, nie wiadomo jakiego, bo on też dość długo pracował i ciężko na to, żeby mm, no, no, poświęcić troszeczkę czasu musiał, nie? Żeby wam zaprezentować e, dobre gameplaye z jego komentarzem oczywiście, także no <clears throat> ja się, ja dołożę wszelkich starań, żeby mu pomóc w tych trudnych chwilach dla niego, dlatego wyszedłem właśnie z inicjatywą, że, że właśnie mu pomogę w tym momencie, jak dopóki on nie będzie w stanie po prostu nagrywać dla was komentarzy i znowu swoich gameplay dobrych. Także no powiem wam, no niestety troszeczkę bardzo smutna sytuacja się wy, wynika z tego, wywnioskowała właściwie z tego, z tej, z tego całego ambarasu, który się zrobił, ponieważ no Rafał nie tylko nie może odpalić komputera, ale boi się również, że stracił wszystkie gameplaye, które miał na dysku, a miał tam, uwierzcie mi, bardzo dobre mecze już zgrane na swój dysk z kina i prawdopodobnie może już nie odzyskać tych e, gameplay. Także to też jest drugi gwóźdź do trumny, jaki właśnie został przez ten cholerny dysk e, wciśnięty. No nie wiem, mam nadzieję, że Rafał jak najszybciej uda mu się zdobyć pieniądze na to, żeby tą usterkę naprawić i żeby wrócić do, na YouTube do nagrywania. Tak jak powiedziałem, ja będę się starał mm, dla was tutaj właśnie, ja wiem, że to nie jest to samo, jakbyście słuchali Rafała, ale postaram się e, dla was też przygotować jakieś komentarze. Jest to jego filmik, nie, nie chcę mu tam mm, za bardzo bruździć w jego kinie w M W trzy, to co ma zapisane, ponieważ ma tam e, double moaby, także nie chcę mu tam za bardzo tego bruździć na same inf- filmiki informacyjne.
Także ode mnie na pewno dostaniecie jakieś gameplay moje, na pewno no, na, na do, tak samo dobrym poziomie jak i Rafała, także tym się nie będziecie musieli przejmować. Yy, jeśli chodzi o całą tą informację, to będzie tyle. Nie chcę was też właściwie zanudzać, bo naprawdę ja, yy, że tak powiem, czuję się jeszcze taki trochę nieswój, ale postaram się jak najlepiej <clears throat> chwilowo yy, wynagrodzić to, że po prostu Rafał nie ma, nie może wrzucać i tak dalej. Będę was informował na bieżąco, jak co u Rafała słychać i tak dalej, i, i, no i te wszystkie jego informacje, no wiadomo, będę chciał wam to przekazywać w komentarzach, co się u niego dzieje, czy, czy już troszeczkę idzie ta sprawa do przodu i tak dalej. No nie, nie chcemy tutaj, żeby nie wiadomo <clears throat> jak długo nie było go na YouTubie, bo on też chce nagrywać, bo gdyby nie chciał naprawdę nagrywać dla was, to by już to przerwał dawno, ale on chce nagrywać, wierzcie mi, tylko po prostu też go goni czas właśnie i te problemy z komputerem, które teraz wyszły, no tak to właśnie bywa, no Rafał wiadomo jest teraz w pierwszej klasie liceum, także już też te, ta zabawa, no ja też już przez to przeszedłem, także wiem jak jest w pierwszej klasie szkoły średniej, no i dlatego rozumiem go, że po prostu teraz czasu nie ma, bo jest lekki zajeb w szkole. No i jeszcze te właśnie problemy z komputerem, które właśnie wspomniałem chyba trzy razy. No jest, no jest, nie jest ciekawie, nie jest to cie, cie, ciekawa sytuacja, jest dość smutna sytuacja, no bo wiadomo, Rafał też ja, fajnie się z nim gra i tak dalej, jest spoko kumplem, spoko przyjacielem, można z nim pogadać na luzie i tak dalej, o wszystkich tematach. Także naprawdę szkoda, że chwilowo nie może korzystać ze swojego komputera osobistego. No, jak na razie pracuje on na laptopie, ale na laptopie, no wiecie co to jest na laptopie, no wiadomo, to nie jest robota, to, to laptop dla, to, to, to nie jest robota taka konkretna, jeśli chodzi o rendering, nagrywanie i tak dalej, bo tam się nie da na, na, ani grać dobrze, ani dobrze tego filmu, renderowanie trwa kuźwa nie wiadomo ile, gameplaye też e, ten, e, ciężko ugrać jakiekolwiek, także no jest, jest spina. No ale jeśli chodzi o to, to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że was nie zanudziłem tym komentarzem, że po prostu po poczekacie, dopóki Rafał nie, nie będzie w stanie nagrywać, że jakoś wam te informacje będę chciał przekazywać w krótkich gameplayach ode mnie. Także ja wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego komentarza. Zapraszam was do oceniania, subskrybowania kanału Rafała i komentowania tego filmiku. Dziękuję wam serdecznie. Trzymajcie się, na razie i siemanko. Yo!
Light parading in your eyes, an open window never lies. If you take me for granted, you'll leave empty-handed.
I will get